Witam serdecznie tutaj wśród nas Jego Ekscelencję księdza Infułata. Witam wszystkich jeszcze raz księży. Witam serdecznie starostę wadowickiego Bartosza Kamińskiego wraz z członkami zarządu, radnymi powiatowymi. Witam serdecznie wszystkich radnych byłych i obecnych, którzy przyczynili się do budowy tego pawilonu E. Witam serdecznie również przewodniczącego Rady Powiatu Jana Gębale. Byli zaproszeni na nasze spotkanie posłowie naszego okręgu, jak również senator. Niestety nie mogli przybyć na to spotkanie ze względu na odbywające się posiedzenie Sejmu. Witam serdecznie radnego Sejmiku Wojewódzkiego, pana Rafała Stuglika. Zaproszony na nasze spotkanie był również obecny poseł pan Marek Sowa, ale niestety nie mógł dzisiaj przybyć również dlatego, że jest posiedzenie Sejmu. W związku z tym serdecznie witam panią dyrektor biura, a mianowicie panią Sylwię Żak w imieniu tutaj naszego byłego posła, naszego marszałka województwa. Witam serdecznie burmistrzów. Witam serdecznie Mateusz, doktora Mateusza Klimowskiego razem z przewodniczącym Rady Józefem Cholewką. Witam serdecznie burmistrza Andrychowa Tomasza Żaka. Witam serdecznie wójtów Spytkowic Mariusza Krystiana, wójta Tomic Witolda Grabowskiego, wójta Brzeźnicy Bogusława Antosa, wójta Lanckorony Tadeusza Łopaty, przewodniczącego Rady Stryszowa Pawła Żmiję, ponieważ nie mógł przybyć do nas pan wójt, jak również nie mógł przybyć wójt gminy tutaj koło nas
Mucha.
Mucharza i Wieprza. Witam serdecznie prezesa Wizanu Józefa Chile, Jerzego Chilewskiego. Witam serdecznie prezesa Zarządu Wodociągów i Kanalizacji Alfreda Karelusa, dyrektora Zakładu Karnego w Wadowicach pana Marka Wrony, komendanta Państwowej Straży Pożarnej Pawła Kwarciaka oraz serdecznie witam wszystkich, wszystkich przybyłych na to naszą uroczystość. Chciałem powiedzieć, że historia w ogóle lecznictwa tutaj na terenie naszego miasta sięga siedemnastego wieku. Ale to wcześniej istniał szpital dla ubogich osób obojga płci, tak zwana chorownia. Była to fundacja Marcina Wadowity. Z czasem została przekształcona w szpital publiczny.
Do tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku istniał w Wadowicach także szpital wojskowy. Ale budynek szpitala przy ulicy Karmelickiej wzniesiono w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Miał jedno piętro, czterdzieści łóżek, salę operacyjną i kaplicę. Obok powstał pawilon zakaźny na dwadzieścia łóżek. Obydwa te budynki do dnia dzisiejszego służą nam tutaj mieszkańcom, jak również i naszym pracownikom. Chciałem powiedzieć, że dzisiaj jesteśmy do, będziemy zasiedlać, przenosić takie oddziały jak oddział geriatryczny, gdzie będzie nas oprowadzał wspaniały ordynator, lekarz Tomasz Chrzanowski. Będzie łóżek trzydzieści jeden na tymże poziomie, dwanaście sal chorych. Następnie na tym samym poziomie będzie dział rehabilitacji medycznej, gdzie kierownikiem jest magister Rafał Czapla. Dzisiaj niestety jest nieobecny, zastępował go, będzie oprowadzał magister Wojciech Matusz, Matuszyk. Będą się tam mieścił gabinet masażu, sala kinezyterapii, sala fizykoterapii. Będzie również tu na tym poziomie ambulatorium zabiegowe, w którym będą wykonywane zabiegi na przykład chirurgiczne, ginekologiczne, tak zwane krótkie znieczulenie. Następnie udamy się na pierwsze piętro, gdzie będzie oddział chirurgii ogólnej, gdzie ordynatorem tego jest wspaniały lekarz Zygmunt Łabudziński. Będzie dysponował dwudziestoma łóżkami, jedenastoma salami chorych. Na tym samym poziomie będzie również oddział chirurgii urazowej, gdzie ordynatorem jest lekarz Konstanty Łoboda. Tak więc po otwarciu tego budynku, tego tutaj pomieszczenia, pójdziemy i będziemy zwiedzać to, co tutaj zostało zrobione. Dla... Trzeba jednak powiedzieć również o tej sprawie tak zwanej materialnej. No jest to koszt tego, co tutaj będziemy, budynek warty trzydzieści, trzysta czterdzieści, trzydzieści jeden milionów pięćset tysięcy, natomiast same wyposażenie, które tutaj będziemy na tych dwóch poziomach, na tych trzech poziomach, to jest, na tych dwóch poziomach raczej, to jest dwa i pół, dwa miliony pięćset tysięcy. Jest to taka wartość tych urządzeń.
Serdecznie Państwa witam, czcigodni księża, szanowni goście zaproszeni. Jest to taka chwila historyczna, gdzie od początku istnienia powiatu mówiło się o budowie szpitala.
Jakoś tak się w poprzednich latach układało, że nie, moż-, nie można było zacząć budowy tego szpitala. Ale dzięki determinacji poprzedniej Rady Powiatu, jak również poprzedniego zarządu powiatu, za-, rozpoczęto tą budowę. Ja akurat mogę najwięcej na temat tej budowy powiedzieć właśnie na, w tym obecnym roku, dwa tysiące piętnastym, ponieważ w dwa tysiące piętnastym ten szpital oddajemy. Ja w bardzo krótkim takim rysie chciałbym tylko parę danych poka-, powiedzieć o tym szpitalu. Otóż obiekt pawilonu łóżkowego E według projektu to budynek siedmiokondygnacyjny. Jest to inwestycja podzielona na dwa, na dwa etapy. Etap pierwszy to budowa i oddanie do użytku obiektu pięciokondygnacyjnego o kubaturze dwadzieścia osiem tysięcy dwieście sześćdziesiąt siedem metrów kwadratowych i powierzchni zabudowy z łącznikami razem tysiąc czterysta osiemdziesiąt sześć metrów kwadratowych. Etap drugi to budowa, która ewentualnie kiedyś nas czeka, jest to nadbudowa jeszcze tych dwóch pięter, czyli szóstego i siódmego. Etap, realizację pierwszego etapu podzielono na cztery podetapy. W maju dwudziestego ósmego, dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwunastego roku z firmą Budinex została podpisana umowa na realizację pierwszego podetapu, którą obejmowało wybudowanie pięciokondygnacyjnego budynku szpitala w stanie surowym, zamkniętym, posadowionego na trzystu dwudziestu dwóch palach z pokryciem dachu wraz z jego ociepleniem i odprowadzeniem wód deszczowych. Wykonanie pierwszego etapu zakończono dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące trzynastego roku i zamknęło się kwotą osiem milionów siedemset pięćdziesiąt sześć tysięcy złotych. W dniu dwudziestego piątego marca dwa tysiące trzynastego roku podpisano umowę z firmą Airbus na realizację drugiego podetapu. Było to rozbudowane, rozbudowane budynków tlenowni, agregatorowni, stacji trafo, jak również dróg i parkingów. Kwoty, roboty te zamknęły się kwotą trzy miliony trzysta, dwieście trzydzieści dziewięć tysięcy złotych. W dniu siódmego października dwa tysiące trzynastego roku podpisano umowę z firmą Inweco na realizację trzeciego etapu, który obejmował roboty murarskie wewnątrz budynku. Roboty trzeciego etapu zostały zakończone w kwietniu dwa tysiące czternastego roku i zamknęły się kwotą cztery miliony zero dwadzieścia dziewięć złotych. I teraz następuje czwarty etap, czyli wykończenie tych trzech, trzech kondygnacji, na które dzisiaj poświęcamy. Jest to, jest to, yy, Roboty wykończeniowe z, z wykończeniem wnętrz, wyposażenie i to jest, to było, to była kwota trzynastu milionów, jeśli chodzi o same roboty budowlane i trzy i pół miliona, jeśli chodzi o roboty wykończ-, wyposażeniowe. Inwestycja ta była realizowana przy udziale środków powiatu i dołożyło się do tego Urząd Wojewódzki w kwocie pięć milionów i Urząd Marszałkowski w ramach M R P O w kwocie dziesięć milionów.
Nie mówiła o tej wspaniałej załodze i chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Dzisiaj jest szesnasty. Dla mieszkańców ziemi wadowickiej i powiatu wadowickiego jest to szczególny dzień. Wszyscy wiedzą, o kim mówię, o patronie szpitala powiatowego od maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, o świętym Janie Pawle drugim. Myślę, że on jest tutaj z nami, z chorymi, z załogą, z mieszkańcami. Z mieszkańcami ponad sto sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców liczy nasz powiat. I chciałam powiedzieć, że załoga szpitala, której ja jestem przedstawicielem Rady Pracowników i tak się złożyło z woli mieszkańców, że również jestem radną tej kadencji dwa tysiące, zapomniałam, czternaście osiemnaście. Chciałam powiedzieć, że nasza załoga nie była bierna, że starała się mobilizować powiat, mianowicie zarząd, zarządy, żeby ta budowa ruszyła, żeby to miało miejsce. I muszę powiedzieć, że dwa razy cała załoga właśnie scalona, wszystkie grupy pracownicze i personel medyczny i niemedyczny, szliśmy tam, odwiedzaliśmy właśnie starostwo, żeby powiedzieć, że chcemy, żeby ta budowa ruszyła. Dzisiaj spełnia nasz, na, się nasz piękny sen mieszkańców i wszystkich ludzi dobrej woli. I patrzę na księdza Infułata i w sercu mam księdza artykuł o marzeniach, o budynku, który właśnie dzisiaj mamy, mamy ten zaszczyt otworzyć, a ksiądz Infułat i księża poświęcić. Bardzo serdecznie dziękuję i myślę, że dołożymy wszelkich starań jako załoga, żeby, żeby pacjenci czuli się u nas dobrze i serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeszcze później.
Szanowni Państwo, dla mnie to jest moment niezwykle wzruszający, tego, że tak jak wcześniej wspomniał pan wicestarosta, historia tego nowego pawilonu rozpoczęła się w tamtej kadencji, na początku tamtej kadencji Rady Powiatu w roku dwa tysiące jedenastym.
Co prawda w grudniu dwa tysiące dziesiątego roku zaczęła się ta kadencja, ale na poważnie zaczęliśmy się tym zajmować właśnie w dwa tysiące jedenastym roku. I spośród, jestem jedynym członkiem zarządu, który przeszedł również do, do nowej kadencji, jest również członkiem zarządu. W tym razie razem w charakterze starosty, czyli jak gdyby ta ciągłość była. Miałem świadomość tych wszystkich problemów, wyzwań, doskonale wiedziałem, na jakim etapie jest inwestycja pawilonu E w momencie przyjścia w, w, w grudniu dwa tysiące czternastego roku i zdawałem sobie skalę, skali wyzwań. A była ona potężna, tak jak wspomniałem o, przejęciu, o przejęciu urzędu z panem wicestarostą, rozmawialiśmy z panią skarbnik. Była pełna obaw, jak będzie wyglądał dwa tysiące piętnasty rok. Mówię, panie starosto, też takiego roku ciężkiego nie było, żeby tyle kluczowych dla powiatu inwestycji, również drogowych, ale, przed, ale przede wszystkim najważniejszy był ten szpital, skupiło się w jednym roku. Tyle wyzwań, ale wraz z wyzwaniami problemów. I zastanawialiśmy się wspólnie, będziemy w stanie temu podołać. Nie minęło wiele miesięcy i dodatkowe wyzwania doszły w postaci tych pism, które otrzymaliśmy z Urzędu Marszałkowskiego i Wojewody. Istniało zagrożenie tych dotacji piętnastu milionów złotych, o których wspomniał pan dyrektor. To, ile wysiłku kosztowało to mnie, wicestarostę oraz wydziały nam podległe, panią skarbnik, panią sekretarz, żeby, żeby to wyprostować te tematy, żeby te, ta dotacja została utrzymana, to, to naprawdę niewiele osób wie. To były dziesiątki, setki godzin, dziesiątki wyjazdów do Krakowa, ale wspólnie nam się to udało. I ja chciałem przede wszystkim z tego miejsca serdecznie podziękować wszystkim ludziom dobrej woli, którzy przyczynili się do tego, do tego momentu, w którym teraz jesteśmy, czyli do, to symboliczne przecięcie wstęgi, do momentu otwarcia tego budynku, do momentu, w którym on zacznie służyć wreszcie ludziom, który będzie zasiedlony i ci pacjenci, tak symbolicznie, z budynku dziewiętnastowiecznego, z przełomu wieku, wejdą do budynku dwudziestego, otwartym w dwudziestym pierwszym wieku, szanowni Państwo. Czyli to niesamowity, niesamowity przeskok. Chciałem serdecznie podziękować panu wicestaroście, który osobiście mm, bardzo wiele, bardzo się zaangażował w tę budowę. No myślę, że w ten, ten rok się pan postarzał nie o jeden rok, tylko o więcej, bo,
Budynek.
bo negocjacje były naprawdę, chociażby z firmą Ergo, też były, też nas wiele kosztowały.
Nie widać, nie widać.
Wszystkim pracownikom Wydziału Inwestycji Zamówień Publicznych, pani skarbnik, pani sekretarz, radnym powiatowym, z panią Marysią na czele, która nas tutaj motywowała do działania, chociaż nie, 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 ja to nazywam mobilizacją taką pozytywną. Kosztowało nam, nas to wiele wysiłków, ale myślę, że yy, no, mamy teraz ukonorowanie, ukoronowanie tego dzieła i będziemy wszyscy szczęśliwi, że wkraczamy w ten dwudziesty pierwszy wiek. Chciałbym serdecznie Państwu wszystkim podziękować za, za to, że jesteście z nami, bo to jest nasze wspólne święto. Jest to święto powiatu wadowickiego, niezależnie jaką instytucję reprezentujemy, czy Urząd Miasta, Urząd Gminy. To jest nasze wspólne święto, bo wszyscy mieszkańcy powiatu korzystają z tego pawilonu i daje nam gwarancję, że ten szpital, przed tym szpitalem jest dobra przyszłość, szanowni Państwo. Wiele osób jeszcze niedawno, dekadę temu zastanawiało się, jaka będzie przyszłość tego, tego szpitala w Wadowicach. W momencie, gdy mamy silne ośrodki w Oświęcimiu, w Suchej Beskidzkiej, w Krakowie, Myślę, że te dwie kadencje Rady Powiatu w Wadowicach, właściwie wszystkich radnych, nie, również tych, którzy nie są obecnie radnymi w poprzedniej kadencji, pokazał, że na mapie zdrowotnej jest miejsce dla powiatu wadowickiego i to jest miejsce znaczące, że mamy się czym szczycić. Mamy wspaniały budynek pawilonu E, nowoczesny na miarę dwudziestego pierwszego wieku, wspaniale wyposażony, bo to odbywają się w tej chwili prace na dwóch ostatnich kondygnacjach, które są jeszcze droższe. Tamten sprzęt jest o wiele kosztowniejszy niż te skromne trzy miliony złotych, które przeznaczyliśmy na pierwsze trzy piętra. Także myślę, że w tym momencie szpital w Wadowicach wychodzi na prostą, szanowni państwo. I mo- możemy przestać mówić o, o jakichś zawirowaniach, o jego niepewnej przyszłości yy, i będziemy się cieszyli tym, tym wspaniałym, wspaniałym nowym lokalem, który będzie służył nie tylko pacjentom, ale również wszystkim osobom, które tutaj będą pracowały. Dziękuję serdecznie.
Szanowni księża, szanowni goście. Jest to historyczny moment. Historyczny. W każdym środowisku są takie daty, które tworzą historię i dzisiejszy dzień jest bardzo ważny dla powiatu wadowickiego. W życiu każdego środowiska, czy, czy też przy każdej inwestycji jest tak jak w teatrze. Są ludzie, którzy odgrywają role pierwszoplanowe i są statyści. Wszyscy są potrzebni. Ja w imieniu własnym i w imieniu radnych powiatu pragnę serdecznie podziękować tym, którzy odegrali role pierwszoplanowe. Mam na myśli poprzedni zarząd, tak jak mówił pan starosta, poprzedniego pana starostę, pana Jończyka i obecnego starostę, obecnych, obecnych radnych i poprzednich, i, i, i poprzednich radnych. Rzymski poeta kiedyś powiedział, non omnis moriar, nie wszystek umrę. Miał na myśli zapewne to, że człowiek poprzez swoje czyny stawia sobie pomnik. Myślę, że tym, że ten szpital jest takim pomnikiem dla tych, którzy odegrali pierwszoplanowe role. Myślę, tak jak wspomniałem, o poprzednim zarządzie, obecnym zarządzie, dla, myślę, że, że radni poprzedniej kadencji i obecnej kadencji mogą o tym szpitalu powiedzieć jako o pomniku, który został zrealizowany w ostatnich dwóch kadencjach. W kadencji czwartej został rozpoczęty, a jest ładnie filmowany teraz i realizowany w kadencji y, piątej. Panu dyrektorowi i podległej mu załodze wypada życzyć samych sukcesów.
No nie wiem, czy mam płakać, ale no jestem bardzo wzruszona, tak powiem.
Tak powoli. Powoli, bo to trzeba tak, wiesz.
I to jestem Gotowi?
No hop.
Trzy, cztery.
Tak pani przewodnicząca powiedziała, dzień szesnastego to jest dla Wadowiczan bardzo znaczący. Święty Jan Paweł jest patronem i szpitala, i patronem tej ziemi wadowickiej. I dlatego modlimy się, by ten wielki patron miał w specjalnej trosce i opiece ten szpital. Zawsze Jan Paweł drugi mówił, że jego Watykanem to jest to miejsce, gdzie rezydował, ale to miejsce, gdzie leczył się. To były te miejsca, o które specjalną troską otaczał święty Jan Paweł drugi. Niech otoczy święto, niech otoczy tą troską to miejsce, niech otoczy lekarzy, żeby byli lekarzami oddanymi, niech otoczy pielęgniarki, wszystkich, którzy tu pracują, żeby się jak, naj, jak najserdeczniej pochylali nad tymi, którzy chorują. I niech otoczy taką mądrością, żeby tu lecz ludzie jak najszybciej powstawali do zdrowia. O to się modlimy. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na oddziały tego szpitala i na tych, którzy tutaj się będą leczyć i którzy będą im pomagali w wyleczeniu. O to Cię prosimy przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Na oddziałach może trzeba będzie was święcić, nie? A będziemy na oddziałach.
Panowie, wiem, wiem, rozmawiałem z nim. Panie redaktorze, proszę zobaczyć. Witam cię serdecznie, cieszę się, że jesteś.
Nie, bo tutaj mówią, że pierwszy klient pacjent.
Będzie po tej tutaj drugiej stronie. I tutaj będą te gabinety masażu, gabinety takie zabiegowe, jak również będzie ambulatorium zabiegowe tutaj obok, gdzie też sobie to zobaczymy.
No i oczywiście pierwsze piętro, bardzo ważne pierwsze piętro, gdzie będzie oddział chirurgii ogólnej, gdzie ordynatorem jest doktor nauk medycznych Zygmunt Łabudziński. Będzie to dwadzieścia dziewięć łóżek, jedenaście sal chorych, gdzie tam po prostu za chwilę pójdziemy. Również na tym piętrze następnym będzie oddział chirurgii urazowej, gdzie ordynatorem jest lekarz Konstanty Łoboda. Będzie tam dwadzieścia jeden łóżek, będzie tam osiem sal chorych. I to jest na dzień dzisiejszy, co przenosimy tutaj zagospodarujemy.
Mhm. A kiedy pacjenci zostaną tutaj przetransportowani?
Niektórzy już mogą od jutra być.
Mhm.
<laughs> Z tym, że po prostu robimy, roz, roz, jak to będzie zrobione, ale już będziemy się od jutra przenosić.
Rozumiem, a so, czy są jakieś,
Do nowego roku na pewno już tutaj będziemy.
a czy są jakieś szczególnie nowoczesne tutaj sprzęty w nowym szpitalu?
A to pani zobaczy, jak pani będzie zwiedzać ten ośrodek. Oczywiście, że to są nowoczesne już urządzenia.
Dobrze.
Jak zapodałem przed chwilą, była to bardzo kosztowna inwestycja. Chodzi o wyposażenie tak, tych dwóch oddziałów, które są.
Tak, tak.
To jest kwota, no jakby nie było, dwa miliony pięćset tysięcy sam sprzęt. Czyli są to już nowoczesne urządzenia, są to już urządzenia, które no, pomagają diagnozować.
Mhm. A tak ogólnie, em, to jaka jest liczba pacjentów, którzy mogą zostać przyjęci tutaj do szpitala?
Jeżeli chodzi o całość, to dwieście osiemdziesiąt siedem.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze.
Ja mam uzupełniające pytanie, co z budynkiem po drugiej stronie? Zostają tam jakieś oddziały? Jak to wygląda?
Tak, na razie zostają te oddziały, które dopiero przejdą na górę. Odpuszczamy oddział numer jeden, czyli oddział dyrektora Krupnika, który przenosi do budynku C, a następnie dopiero będziemy rozmawiać odnośnie zagospodarowania budynku, gdy tutaj uporamy się z przenosinami.
Mhm.
Także ja jestem zdania, że po prostu to gdzieś w pierwszym kwartale powinno być już wszystko uporządkowane.
Czyli wewnętrzny pierwszy w pierwszym kwartale przejdzie, tak?
Tak, wewnętrzny pierwszy, no szybciej przejdzie.
Mhm. Szybciej.
W granicach w styczniu, na pewno w styczniu.
Mhm.
Chcemy przygotować troszkę ten oddział, gdzie on ma wchodzić do tego budynku z powrotem, żeby miał warunki względnie dobre.
Mhm. To tam zostaną jakieś oddziały, czy nic nie zostanie po prze...
Tam, tam planujemy, że jednak po oddaniu dwóch pięter pozostałych przeniesiemy wszystkie te oddziały, które tam gdzie dzisiejsze są. Ktoś by pomyślał. Chodźcie dalej, chodźcie dalej, chodźcie dalej.
Ja tu za pana ordynatora.
To zaczynamy. Może pan ordynator.
Witam Państwa bardzo serdecznie na piętrze, na którym będą dwa oddziały, oddział chirurgii ogólnej i oddział chirurgii urazowej. W tej chwili jesteśmy w takiej przewiązce, która te dwa oddziały łączy. Tutaj są gabinety ordynatorów, tutaj jest gabinety oddziałowej, pań sekretarek, taka część, że tak powiem, robocza.
Po drugiej stronie są te takie techniczne pomieszczenia, jeżeli Państwo macie ochotę. Może ja najpierw przejdę po y, oddziale chirurgii ogólnej, a potem panu doktorowi Łobodzie oddam głos i pójdzie na tamtą stronę. Także bardzo Państwa tutaj prosimy. Tutaj mamy dyżurkę lekarzy, mamy gabinet ordynatora. Proszę zwrócić uwagę, że wszystkie pomieszczenia, wszystkie sale chorych posiadają węzły sanitarne. Każda sala ma, ma, no jest węzeł sanitarny, jest ubikacja, jest łazienka, jest prysznic. Także tutaj jest część, część taka, że tak powiem, dla, jak już mówiłem, ordynatorów, pielęgniarek i lekarzy. Po drugiej stronie są rzeczy, są brudowniki, magazyny bielizny brudnej, magazyny bielizny, bielizny czystej. Bardzo proszę. Co? Aha, możemy, jeżeli Państwo możecie, to przejdźmy tak, żebyśmy wyszli tamtymi drzwiami. Pomożecie.
To oglądamy fizycznie, będziemy widzieć.
No.
Nie, tutaj akurat nie.
Tu jest, tu jest, nie, tu jest po prostu y, gabinet ordynatora, gabinet lekarzy.
No to łóżko jest bardzo ważne.
Tutaj mamy przejście do, y, do y, sekretariatu. Jeżeli pacjent będzie w takim stanie, że będzie chciał.
Bez aparatu wrzutowego.
Wie pan co, trudno mi to powiedzieć, ale najprawdopodobniej bez.
To, to jeszcze nie wiadomo. A, bo zabronione już.
No niestety leczenie... Tutaj jest taka sama sala. Nie ma w ogóle bo, no bo to jest izolacja. Wtedy można pacjenta położyć.